Dobry moi drodzy, dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Jade Empire. Ja jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. W poprzednim odcinku udaliśmy się, weszliśmy, jesteśmy w Pałacu Cesarza. I co? I trzeba udać się w końcu do sali tronowej, nie? Konkretnie tu.
Here it is, the entrance to my father's throne room. I doubt he'll take this intrusion kindly, especially not with the information we've learned. I don't know what my father has done, or what his reaction will be, but I want you to know something.
O.
I care for you, and I want to explore what we mean to each other in more intimate surroundings. We have to face my father and find out what has happened, what he has done. If we still can, afterwards, let's find out what we truly mean to each other.
Stoję przy tobie, moja niebiańska Lilio.
Ah, I longed for you to say that, and I will hold you to it. Now, to the Emperor and your master. I can only hope that my father has been the victim in this. I pray he has the answers I seek. The fate of the Empire depends on it.
Znamy na wysokich stanowiskach. Czyżbyśmy otrzymali już ostateczne potwierdzenie, że księżniczka San Lian jest naszą dziewczyną? Zaraz zobaczymy. Plus 5 do 3, plus 2 do intuicji. Pomogło księżniczce San Lian przekonać się, że za problemami cesarstwa stoi jej ojciec. Świadomość, że zawsze bez względu na sytuację znajdziesz w niej sprzymierzeńca, co na pewno będzie podnosić się na duchu. Chyba to jest tak. Nie pamiętam dokładnie, ale chyba dostawaliśmy podobny bonus, gdy nie wybraliśmy jej jako romantycznej opcji. Romantyczna opcja, Boże, jak to brzmi. No nieważne, no w każdym razie chodzi o to, <clears throat> że tutaj chyba mam potwierdzenie, że jest naszą kobietą, aczkolwiek jeszcze chyba nie wszystko rozstrzygnione. No zobaczymy, dobra. Na razie idziemy. Do boju!
20 years, Li. I have waited long enough. Atone for your treachery and give me what I require.
Look to yourself, brother. You would have done the same.
I am the eldest, and therefore the Emperor. I have you at a disadvantage, and yet you toy with me. What do you know, glorious strategist? Where is the Spirit Monk amulet?
You will find out soon enough, brother.
Father!
Child? What are you doing here? I have important matters. And what have you done to yourself? You look like a common street woman. And who is this? You invite filth into the halls of my palace? This is not how the child of the Emperor should act.
Don't lecture me! Master Li's student brought me evidence from the Lotus Assassin Fortress. You allowed Death's Hand to corrupt the Empire!
Master Li's student.
No i to możemy wkroczyć do akcji. A możemy to zrobić zadeklarować to w parę na kilka sposobów. Pierwszy nazywam się Franek Kimono, przybyłam, żeby ratować mojego mistrza. Nazywam się, jestem Franek Kimono, szukam zemsty za napad na mój dom. Jestem Franek Kimono, tworzę ci oczy cierpienia twojego ludu. I żadne z nich nie jest dobre. <laughs> Te dwa chyba są... Znaczy mogą skutkować, znaczy nie wiem, nie pamiętam dokładnie, dawno przechodziłem tą grę po ciemnej stronie Franka Kimono, ale generalnie chyba... Ale chyba dwójka i czwórka właśnie mogą skutkować w tym, że dostaniemy punkty ciemnej strony Franka Kimono. No dobrze, nazywam się Franek Kimono, przybywam tu, żeby ratować mojego mistrza.
This child, the very person who tested my Lotus Assassins, brought to my doorstep by my own daughter. Brother Li, did you plant the seeds for this fool to come here? Layers upon layers, always the glorious strategist.
Widzisz, księżniczko, twój ojciec jest w samym centrum tej historii.
I am the Emperor. I am the heart of the Empire. Death's hand is a diversion. He is Death's hand. My hand. I don't blame you for your foolishness. What can you possibly know? The Emperor is the manifestation of divine power.
That is your role as figurehead. How could you betray the people? Your greed has unsettled the whole of the Empire. The dead no longer sleep.
My child, remember your place. I have no patience for anyone that challenges my authority, not even you. Kill the rest. They are unimportant.
No! I won't let you disgrace the Empire!
Enough! I am God, Emperor Sun! In my youth, I ruled dutifully, but nature does not respect titles. Withering drought, not battle, threatened to take my throne. But I would not allow it. I assaulted the underworld and claimed the great water dragon. And neither the treachery of my siblings nor my failing body could stop me. I am no longer a slave to time's decay. My actions have brought the Empire great strength and its Emperor endless power. Who among you would dare challenge my right to rule?
Zmierz się ze mną!
That glow. Brother Li hid the amulet in plain sight and acted as his own diversion, just as Death's hand diverted attention from me. The obvious threat hid the insidious one. Do you even know what you hold, child, what truly led you here?
Zaburzyłeś porządek rzeczy. Robię to, co muszę.
But for whom, I wonder, do you blindly follow the will of your master? Is anything so simple? You were guided to me.
What did Lee tell you? That I murdered your people and caused the restless dead? Side effects. Afterthoughts. This is about power, and I will add yours to what I have stolen. Even if you are impervious to my sorcery, it changes nothing. I am a god. Come, student of Li, your quest for death is at an end.
Leaping Tiger. Mirabelle. Leaping Tiger.
Ich jest dużo. Trzeba się ich pozbyć. Trzeba się ich pozbyć szybko. Zwłaszcza, że te punkty skupienia się nam przydadzą za chwilkę.
Mirabelle.
Dobra, trzeba trochę tutaj przerzedzić ich szeregi.
Leaping Tiger. My spirit.
Jak jest dużo, to można... Ała, cholera, niedobrze. O właśnie, jak jest dużo, to można trochę ich powysysać zbiorczo.
Leaping Tiger.
Gin. Kurde, drugi, kolejny, kurde, ile ich jest do cholery? A co gorsze, jestem sam. O, niedobrze. Teraz właśnie zwróciłem uwagę, że nie ma ze mną nieba. Cokolwiek to nie brzmi. Ale chyba, z tego co pamiętam, tam jest gdzieś chyba kapliczka jakoś, tak? Więc można uzupełnić nasze skupienie, bo tak naprawdę o to chodzi.
I have been healed.
No kurde, ile was do cholery jest? Pieprzone pachołki.
My spirit.
Wow. Oż ty.
I have been healed.
Tylko, że to dopiero strażnicy zasce. Tam jeszcze potem jeszcze będziemy do czynienia z tymi zabójcami lotosu. O. A wysimy z ciebie, dziadu, całą energię. Przekażesz mi całą swoją siłę duchową. <laughs>
I have been healed.
Franek kimono niepowstrzymany.
Leaping tiger.
No. I mamy autosave'a, którego trzeba jak najszybciej skasować. I zrobić własnego. Zapis profilaktyczny. Te słoje chyba są niezniszczalne, ale ten już tak. Wow! To było dobre. Klejnot łagodnego umysłu. Co? To było? Umysł plus 2, intuicja plus 2, tylko znaczące H. Bezużyteczny shit.
A, rozumiem, on powalił naszych wszystkich towarzyszy. No dobra. Zapis.
What is this? Weaklings, all of you! Your defiance grows tiresome, student of Li. You must learn your place in the order of things.
Mówiłem, zabójcy lotosu wyjdą. No, otwarci już są. Zabójca lotosu master! <laughs> Haha, ktoś nie przetłumaczył!
This is your downfall.
Ktoś nie przetłumaczył, ktoś nie przetłumaczył. Dopiero tutaj mistrz zabójca lotosu jest. Kurde, no. To są na razie ludzcy przeciwnicy, nie? Dlaczego mówię ludzcy? A, to się okaże. Ale wiedzcie, że...
Spirit, fall here. Leaping tiger.
Gincie! Dobra, ostatni. No to siebie wiadomo, co zrobię.
I have been healed.
Aha.
Leaping tiger. Golem. Golem. Leaping tiger.
Okej. Wykorzystałem na chwilę przemianę, ale dobra, mamy tutaj na szczęście tą źródło ducha. I po drugiej stronie chyba jest kapliczka skupienia. Tak, to nam się bardzo przyda. I kolejny autosave, który trzeba zlikwidować. I zapis gry.
Dobra, na fulla jesteśmy teraz. Te skrzynia chyba będą pieniądze i to dosyć pokaźna suma. Tak, 4000 sztuk srebra. Po drugiej stronie chyba też. Też w tej urnie. Właśnie, urna, nie mogę znaleźć słowa na tą. Au! Ła!
Been healed.
Dobra. Na szczęście mam tutaj blisko kapliczkę. Okej. Shave, jak to się mówi. I jedziemy dalej. Ubijmy cysorza.
Fools! Can you not dispose of one defiant peasant? Very well. I will face you myself, no matter your destiny. You will fall here today!
Giń, frajerzyno! Mówiłem, że to potężny styl?
This cannot be! I am Emperor's son! I am a god! I must try a different technique.
I oberwał. <laughs> To się chyba mistrzyli.
You have made me proud. Everything has gone as it should.
Mamy wiele do omówienia.
I'm sure there is, my student. Your abilities have grown immensely, but it also does my heart good to see that you have remembered the basics of what I taught. Even the flaws.
Death has come to you, but life can be regained. I will guide you through madness to the light. Follow the pillar of light.
No i to, moi drodzy, zakończymy odcinek. Okazuje się, że mistrz Li od dawna to planował tylko po to, żeby przejąć władzę po swoim bracie. A ta niewidzialna, niedostrzegalna przez wszystkich wada nasza okazała się służyć tylko temu, by mistrz w momencie naszego największego triumfu mógł nas zabić. Straciliśmy dużo przedmiotów, jedwabne struny, pudło cytry, notatka znaleziona w piecu, mapa wiatrów, a to znaczy, że chyba nie będziemy już mogli wrócić, tego co pamiętam, do pieca, do mistrza Lao. Jak mówię, nigdy mi się z tym piecem nie udało do końca znaleźć wszystkich przepisów. No cóż to, moi drodzy, zamykamy. I rozdział 5, w którym interweniuje wodna smoczyca, ujawnia się prawdziwa historia, a dziedzictwo mnicha duszy zostaje odzyskane. Klęska cesarza Sun Haia miała wszystko naprawić, ale jednym precyzyjnym ciosem mistrz Li powalił cię na ziemię. Okazałeś się pionkiem w jego starannie zaplanowanej zemście. Królestwo dusz rozciąga się teraz przed tobą, ale z oddali dobiega wezwanie. Nie jesteś jeszcze stracony dla żyjących. Koniec. Tak jest! Tutaj zakończymy nasz odcinek, moi drodzy. Ja byłem Julius Vandelf, to było Jade Empire. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!